Okej, teraz jesteśmy na antenie. What's up, YouTube? What's up, skraby?
Czemu to tak tu leżało?
Ja nie wiem, czemu to tak tu leżało to.
Hej!
CRFK do akcji. Kurwa, blackjack. Jeb VMP, jeb Vendetta, elo. O, pan miał moga, a pan kurwa co? Pan co, po co pan? <laughs> Straciłem dwie najlepsze bronie w grze.
Uwaga, wykryto potencjalne zmniejszenie strefy.
Serio?
Doradza się przejście do zaznaczonej bezpiecznej strefy.
Czekaj, co? Mam jednego Niemca i Junior i jakiś noob. Ten noob ma killa. Znaczy ja mam też killa, w sensie mam powalenie, o. Oh shit. Nawet tu nie chciałem lądować. Nawet tu nie chciałem lądować. Zapatrzyłem się za bardzo w tego, nie? W ogóle jakie mam challenge na dziś? Strzelba znowu, o Boże. To się da zrobić. 15 już zlutowałem tych rzeczy, lol. Lol. Ach. Trochę taki bullshit, no co mam powiedzieć. To się obok mnie. Ma armor, ale nie ma nic innego. I uciekł. I powaliłem go, bo jest to wysoko. Spadł debil. Dawaj ty armor mój, a nie. Przeładuj. Ciekawe, czy powiedział dla kolegów. Czemu nie przeładowałem? Moja vendetta, suko. Ale ty się tu. Come on, kamperze, come on.
Look, this guy's
Dawaj, dawaj, ładuj to, ładuj to. Aj. 7 bulletów miał, serio? On miał w VMP 7 pocisków tylko? Po co ja to w ogóle ładowałem? Mogłem kordatem go rozpierdolić. No co za bullshido. Bez jaj.
Uwaga, zaraz nastąpi zmniejszenie strefy.
Co za bullshido. Gość miał VMP 7 bulletów.
Kryć się.
Takie the fuck? Po co ja w ogóle go zabijam? On był worthless. To był kurwa bezwartościowy, nie?
Dobra, jebać, jebać, jebać. Tu nie ma lootu, tutaj jest szansa, będzie low ground to i domki, albo tutaj jeszcze raz, tutaj jeszcze raz. Bo tam zwykle nie lądują, to jest taki bezpieczny spot. Jeżeli chcecie znać haka na doki, wiadomo, doki jest to powiedzmy najlepsze miejsce na loot, nie? Na Alcatraz i jeśli chcecie mieć haka na tego, to lądujcie właśnie tu z tyłu. Często tu jest sporo lootu, ale tu ludzie właśnie nie lądują, nie? Chyba że jak wiadomo, ludzie zlutują górę i potem przychodzą na dół, nie? To wtedy to jest inna sytuacja. Albo na przykład widzą cię na tym, nie? Widzą cię na <laughs> jebanym radarze, na mapie. Bo jest strzałka i lądujesz tu solo i jakby już jest połowa gry i tak dalej i giniesz 3 razy, no to to jest kompletnie inna sytuacja oczywiście, każdy, że wszystko się może zdarzyć, nie? No i oczywiście random wyszedł, 700 damage'a, lol, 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 lol. Ile powaleń? 3, to zrobiłem mi 3 kile, ale gość został zreanimowany jeden. Ten pierwszy na początku.
Uwaga! Leci zrzut zapasów.
Dobra, dobra, przegrupowanie, przegrupowanie, middle. Zawsze zaznaczam, żeby randomy wiedzieli jakby gdzie ja jestem, jakby co, gdzie ja lecę, albo ja nie wiem, nieważne. Serio, to jest kurwa Auger i są tutaj ludzie i mam ostatnie życie. Zero. Bardzo fajna gra, naprawdę. Uff. Top tier. No ten noob nie jest aż takim noobem, on pewnie gra specjalnie z tym skinem, żeby udawać nooba, ale tak naprawdę nie jest noobem, aż takim.
Spodziewamy się dalszych zmniejszeń strefy. Udaj się do oznaczonej bezpiecznej strefy.
Dobra, lecę teraz do teammate'a i ostatnia moja szansa oczywiście. Tylko nie tam, bo tam jest groźnie. Znaczy Cellhouse jest jeszcze bardziej groźnie, ale no. Ale mam ostatnie życie, więc game over. Teraz zginę albo nie zginę i jest koniec. Okej, nie ma tu nikogo, mam armor. Właśnie lód spadał, nie? Jak ja leciałem, to lód widziałem, że spadał. No bierz, bierz to. No i teraz kurwa tylko się schować w tego i mamy to. Tego porka to ja nawet nie chcę. Tego też nie chcę. Teraz tylko się schować w ścianę i wygraliśmy grę, nie? No bo mamy War Machine, chodzi o to, nie? Są ostatni przy życiu, oni się zrespią. Ja nie, ja się już nie zrespię. Więc idziemy w ścianę, ja robię pauzę i widzimy się pod koniec gry. No na razie nie wiadomo, gdzie tu będzie tak koniec, więc czekamy tutaj, aż kółko się zmniejszy i zobaczymy, gdzie będzie środek, a być może wygramy do gry, także no, zaraz się widzimy po cięciu. Dobra, jesteśmy. I wygląda tak, że Niemiec nie żyje, ja jestem sam, zostało 12 ludzi, Niemiec mnie obserwuje. Michi i jest koło, tak o wygląda. Mam przejebane mówiąc wprost, bo zostało 10 ludzi, ja mam War Machine na niby.
Wykryto poważną niestabilność. Ewakuuj się do bezpiecznej strefy.
Ale nie ma bezpiecznej strefy, tylko się obok mnie idzie, biją się, idą z Cellhouse'a typy. Stamtąd też, no przejebane generalnie. Nawet jak zostanie cały team, znaczy jak zostanie kilka osób, to jakby przejebane, nie? Jak zostanie cały team, to jest oczywiście game over, więc Te, dwa magazynki, no 2,5 magazynka do Switchblade'a. I War Machine, nie? 6 pocisków. By musiał być bliżej do środka, gdzieś schowany na przykład tutaj, albo tutaj, nie? To wtedy by byłoby łatwiej, a tak muszę się przemieścić tutaj, gdy koło się będzie zamykało. No przejebane, przejebane. A co robisz, gdy masz ostatnie życie, nie? Przecież jak zginiesz na początku gry, znaczy jakbym teraz wcześniej zginął, nie? Bo już byłby koniec gry, nie? Byłoby po nas.
Uwaga!
W ogóle random wyszedł.
Zaraz nastąpi zmniejszenie strefy. Kryć się!
<laughs> A to wiadomo, mają prawo pod koniec, jakby już zginęli. W sensie zawsze mają prawo, ale wiecie, o co chodzi. Ja zwykle jak jest ostatnie koło, to nawet jak ja zginę, to obserwuję, co tam jeszcze randomki robią, jakby lubię. Z każdej gry, nawet której przegram, jakby wiecie, uczyć się i też nie chodzi o naukę, tylko jak dana sytuacja przebiegnie. Każda gra cię uczy. Okej, jest 6 ludzi, czyli 4 pewnie i 2, i oni się biją. Tam w ogóle strzałkę mają, nie? No właśnie, tą strzałkę by się przydało zniszczyć, chyba wybuchła. Biją solówkę. Tu jest też solo obok mnie. Teraz jest pora ruszyć. I tam jest też typ, ta? Widział mnie.
Woo! Oh, cockroach!
Ale 4 strzały dwóch typów. Moje serce.
Dickhead.
Kurde, blisko.
Whoa.
Blisko było.
That was fucking hell.
<laughs> Ile mu życia zostało? A, gość jest dobry, Soul Thriller. Ile mu życia zostało?
Camping cunt.
Stary, nie, nie dowiem się.
GG.
GG, kurde, prawie ich rozjebałem. Nie, nie, no mu zadałem obrażeń, bo Switch ma słaby zasięg, dlatego, nie? Switch ma strasznie słaby zasięg. 1139 damage, miałem 700, powoliłem oczywiście dwóch przedtem, więc zadałem mu chyba 300 na... Wow, zostało mu albo 11 życia, albo 61, bo jak miał traumę, to 61, tak? No bo zakładam, że mu zadałem około 139 damage'a. What the fuck? Serio? Gdyby to nie był Switch, gdyby to było cokolwiek innego, trafiłem każdy perfekcyjnie shot i wciąż oczywiście przegrałem, nie? No bo miały, wiadomo, ja miałem w ogóle 155 życia, bo jebnąłem traumę. Jakby w momencie, gdy zacząłem, jakby zanim w sumie, lekko minimalnie zanim zacząłem otrzymywać obrażenia, nie? Od strefy. Miałem 200 życia, więc życie znowu zaczęło spadać. Spadło do 155, czyli wciąż miałem 5 więcej niż normalnie ma się 150, nie? Więc no, to było... Aj, gdybym trafił tym War Machine'em go, nie? Ten, co stał na dachu, to wtedy on by otrzymał obrażenia. I wtedy A wtedy byśmy tego typa ostatniego rozwalili, bo było dwóch, nie? Jednego powaliłem na ulicy i drugi był ostatni na domku. On wiedział, high grounda wziął i idealnie wszystko widział. Musiałbym dłużej posiedzieć czy coś, on by zaczął się może obracać, szukać mnie gdzie indziej, ale no, wiedział raczej, gdzie ja jestem, bo to był jego teammate, którym powiedział, gdzie ja byłem. Nieważne, dużo tu analizowania, zawsze by analizować każdą sytuację. Ale no, random tu widzę się nieźle popisał. Jakiś w ogóle smurf chyba, bo wiecie, ma 32 level i ten, nie? Znaczy tu nigdy nie piszę jaki prestiż, nie? Więc może mieć 32 level, ale 9 prestiż, a ja mam 9 prestiż 70, nie? Nieważne. <laughs> I gram w tą grę 45 dni, w samym Blackoutie oczywiście. W Zombie też mam coś koło tego i w multi tam mniej, ale no. Nieważne, nie chodzi o statystyki, chodzi o fun, także dzięki. Mam nadzieję, że wam się podobało, jak to zwykle. Zawsze można dać się wszystko. Także no, dzięki i na razie, Makler out.